To tak, po pierwsze was przepraszam za moje okropne włosy, nie jestem w stanie tego ogarnąć tak, żeby być zadowolona, więc trudno. Ale na pocieszenie mam mema własnej produkcji, na którego wpadłam zaraz po wyjściu z kina, więc zapraszam do docenienia mojego mema. Thor, Miłość i Grom to szósty film czwartej fazy Marvela, czwarty solowy film Thora w MCU oraz ogólnie 29. film w ramach MCU jako całości. Na stołku reżysera, jak w przypadku poprzedniego odcinka solowych przygód Thora, rozsiadł się wygodnie Taika Waititi, a w roli głównej ponownie zobaczymy Chrisa Hemswortha, ponownie zobaczymy całą masę twarzy znanych już z MCU, takich jak na przykład Tessa Thompson, Natalie Portman, Taika Waititiego w wersji głosowej tylko i wyłącznie rzecz jasna, całą obsadę Strażników Galaktyki, a z debiutujących w MCU aktorów to możemy powitać w tej osłonie Russella Crowe'a i Christiana Bale'a. Thor wraz ze Strażnikami Galaktyki przemierza wszechświat w poszukiwaniu siebie, jednak gdy na horyzoncie pojawia się Gorr, bogobójca zagrażający nowemu Asgardowi, Thor wraca na Ziemię, by dowiedzieć się, że nie jest już jedynym Thorem w okolicy. Myślę, jaki tutaj wstęp zrobić, żeby się jakoś zbytnio nie zamotać, więc może podejdziemy do tego tak. Jeśli chodzi o całe MCU, to zdaję sobie sprawę z tego, że Thor Ragnarok to jest taki ulubieniec fanów. Miks stylu Taiki Waititiego, świata komiksów Marvela przeniesionych na duży ekran, wspaniałej obsady i scenariusza opartego na jednym z moich ulubionych komiksowych arków, czyli Planety Hulka. To jest taka anglojęzyczna idiomowa, że tak to ujmę, błyskawica w butelce. Miks tak dobry i tak zaskakujący, że którego powtórzenie i powtórne złapanie w tę przysłowiową butelkę wydaje się wręcz niemożliwe. A jednak Ragnarok to nie jest ten mój ukochany film MCU. To oczywiście nie zmienia faktu, że na właśnie ten tytuł obok Spidermana i obok nowego Doktora Strange'a czekałam bardzo, ale to bardzo pomimo mojego postępującego już Marvelowego zmęczenia, na temat którego mam masę swoich jakichś innych głębszych przemyśleń, ale myślę, że one zasługują na jakiś swój osobny filmik, bo tutaj szkoda tracić na to czasu. Także głęboko wierzyłam, że komu jak komu, ale Tajce może się udać i powtórzyć sukces Ragnaroka. I widać, że bardzo się starał. Sądzę nawet, że w oczach niektórych ten cel udało mu się osiągnąć.
Ale nie dla mnie. Nie zrozummy się źle, film podobał mi się, chciałam powiedzieć, bardzo mi się podobał, ale poprzestańmy na razie na tym, że podobał mi się i będę o tym opowiadać już za moment. Jednak moim głównym problemem z tym filmem jest jego totalne rozchwianie tonalne. I nawet jeśli wiem, z czego to rozchwianie wynika, to nie mogę powiedzieć, że przez to uważam, że to rozgrzesza ten film totalnie i nagle muszę akceptować wszystko to, co widzę bezkrytycznie. Już powiem, o co mi chodzi, to będzie dość kryptyczne wyjaśnienie, gdyż albowiem ktoś mógłby mi zarzucić, że wkraczam tutaj na tereny około spoilerowe. Ja tak nie uważam, no ale dobra, zróbmy to tak. Na pewno wiecie, co to jest nierzetelny narrator. To jest narrator w filmie, książce, jakimkolwiek medium kultury, któremu nie możemy ufać, bo on patrzy na świat ze swojej subiektywnej bardzo perspektywy. Bo jest na przykład szalony, bo jest chory, bo jest dzieckiem, bo jest potwierdzonym chronicznym mitomanem i tak dalej, i tak dalej. No i tak jest tutaj. Narrator opowieści ukazanej w czwartym Thorze, który jest bardzo nieprzypadkowy, co śmieszy mnie dość, jeśli spojrzymy na to z punktu widzenia meta, jest niezwykle nierzetelny i przy tym wszystkim jest bardzo mocno stylizowany. To znaczy filtr, jakim jest jego osobowość, bardzo mocno rzuca się na całą opowiadaną przez niego historię. No i to jest mniej więcej tak, jeśli miałabym się posłużyć jakimś przykładem. Pamiętacie tego gadatliwego kolegę Ant-Mana granego przez Michaela Peñę? Jak on się rozgadywał, to momentalnie widzieliśmy to, o czym on opowiadał. Scena była taka mocno stylizowana i to było takie strasznie śmieszne, na tyle śmieszne dla ludzi, że pojawiły się głosy, ja dość często natykałam się na dyskusje tego typu na Facebooku, że potrzeba światu MCU filmu opowiedzianego w całości z perspektywy Louisa przez Louisa, w taki sposób jak Louis to opowiada. No i cóż, no i Taika wziął ten pomysł, tylko że zamiast Louisa podstawił postać z ekipy Thora. No i okej, jest zabawnie, ale nie można tak cały czas. Sceny z Louisem w Ant-Manie były takie zabawne i takie świeże, bo pojawiały się co jakiś czas, bo były na chwilę. A w Nowym Thorze jest tak po prostu niemal non-stop i jestem tym zmęczona. Nie dlatego, że to nie jest w ogóle śmieszne, ale dlatego, że mam wrażenie, że oglądam jakąś parodię i że ci bohaterowie nie powinni przez cały czas rozmawiać ze sobą tak durnie, jak rozmawiają. Może jestem smutasem, wiem, że jestem. Mówię o tym otwarcie w swoich recenzjach, ale zwyczajnie momentami miałam tego dość, że oglądam taką roko, opero, parodię, gdzie wszystko jest memem i żartem. Oczywiście zdarzają się w tym filmie sceny nieco mroczniejsze, takie cięższe sceny i one są naprawdę wspaniałe, o tym w szczególe opowiem zaraz, ale przez to wszystko To mi się jeszcze bardziej nie spina. Jeszcze bardziej frustruje mnie ten śmieszkowy ton, zderzony z powagą i z takim niemal lovecraftowskim, pełzającym horrorem. No mam autentyczny dysonans poznawczy. Mój niemąż tego bronił, że taki dysonans jest jak najbardziej dobry, bo sceny z gorem są właśnie dokładnie takim dysonansem w samej tej opowieści. Są takimi momentami odessania wszelkiego koloru i że przez to to jak najbardziej pasuje do siebie. Ja rozumiem ten argument, jest moim zdaniem mega celny i tak naprawdę bardzo głęboki, ale go nie kupuję, no po prostu nie czuję tego i już. I to nie jest kwestia tego, że ktoś mi powie, że nie czujesz po prostu stylu Taiki, bo powiem, przepraszam, co? Od 7 lat jestem naprawdę wielkim admiratorem jego talentu. Naprawdę jestem w stanie w pełni się zgodzić na totalnie stylizowany, idący w przerost stylu właśnie nad treścią, na zabawę konwencją i pastisz, jakiej możemy doświadczyć w filmie Co robimy w ukryciu. No proszę, paradokument o nowozelandzkich wampirach. Stanę w obronie Jojo Rabbita i osłonię go własną piersią, twierdząc, że w genialny sposób balansuje elementy komediowe, elementy dramatyczne i wplata w to wszystko doskonale opowieść o dorastaniu. I przy okazji jest filmem z nierzetelnym narratorem. Ale moment, kiedy od prawie 30 filmów i paru seriali jestem w tym marvelowskim ciągu i jakoś już czuję, że znam tych bohaterów, wiem, czego się po nich spodziewać, rozumiem, jak działa kino superbohaterskie i nagle dzieje się coś takiego, no to troszkę mam z tym problem. Może po prostu nie doceniam geniuszu rock opero parodii. No trudno. Zwłaszcza, że przez taki, a nie inny sposób narracji Waititi moim zdaniem zrobił coś mega leniwego, czego część ludzi być może nie zauważy, bo będą śmiać się do rozpuku i po prostu tego nie przyczają. A mianowicie, że za pośrednictwem wielokrotnej ekspozycji udało się Taikę okraść nas z przynajmniej dwóch, jeśli nie trzech superhistorii. Tam jednej, dwóch to tylko tak wspomnę, bo to już by był spoiler, ale ostatniej powiem, bo była tego masa w trailerach, a ja wychodzę z założenia, że dopóki coś znajduje się w trailerze, no to mogę o tym powiedzieć. A mianowicie przygody Thora ze Strażnikami Galaktyki, na które nasz narrator poświęca, nazwijmy to góra dwa paragrafy, góra dwie, może trzy sceny, że były super Thoro przygody, że Thor zrzucił swoją mięsną zbroję i wrócił do swego dawnego siebie, że odnalazł siebie i teraz jest taki zen. Czy to nie byłby film, który byśmy wszyscy chcieli tak naprawdę zobaczyć? A tutaj cały ten wątek został tak naprawdę zredukowany do trailera i niczego więcej. Takie to trochę smutne. No i cóż, z moich takich największych problemów z tym filmem to by było na tyle. Wydaje mi się, że teraz ktoś mógłby pomyśleć, że film nie podobał mi się w ogóle, że jest zły, beznadziejny i że teraz tutaj będę wieszczyć, o, MCU się skończyło, o nie. Ale nie, mam do powiedzenia też masę dobrych rzeczy, No i o tym teraz będę opowiadać. Niewątpliwie strona techniczna i wizualna robią robotę. Sztaby odpowiedzialne za zdjęcia, charakteryzację czy kostiumy spisały się genialnie i mogą się teraz naprawdę klepać po pleckach. Charakteryzacja dwójki bohaterów w otwierającej sekwencji jest naprawdę namacalnie paskudna. Stanowi mocny i klimatyczny opening do filmu. W pozostałych scenach, zwłaszcza tych w mieście bogów, wszystko to urzeka plastycznością, pomysłowością, pięknymi kolorami. Bardzo podoba mi się design Valkyrie, choć nieco za bardzo przypomina mi Tessę Thompson w wersji z filmu Creed. No ale co zrobić? Podoba mi się design Thora odwołujący się do tego klasycznego komiksowego looku. Podoba mi się kilka klatek skopiowanych wprost z komiksów. Jeśli technicznie miałabym się na coś pożalić, no to byłby to montaż, który momentami dla mnie ewidentnie ujawnia, że zdecydowanie miały tutaj miejsce jakieś cięcia, jakieś wycinki, bo czasem bohaterowie pojawiają się znikąd, ewidentnie brakuje jakichś dosłownie kilku sekund. Jakby ktoś tam po prostu stał nad nimi z batem i mówił, to ma mieć poniżej 2 godzin, choćby skały defekowały, to nie może być już tutaj więcej sekund, bo przekroczymy limit 2 godzin. A szkoda, bo tak naprawdę te kilka ujęć nadałyby temu wszystkiemu pełni i płynności. Przy okazji na marginesie dowiedziałam się, że tak naprawdę Taika Waititi nakręcił masę materiału na około 4 godziny filmu, no i potem stwierdził, że on sobie to jakoś ułoży w jakąś całość już w postprodukcji. No i to niestety widać, że czasami tutaj czegoś ewidentnie brakuje i coś zostało bardzo nieprzemyślane na etapie scenariuszowym w myśl takiego o, we will fix this in post. Co oczywiście nieco spina się z tymi moimi problemami z ekspozycją, o których już wspomniałam. Kilku znawców kina, i nie mówię tego, broń Boże, w sposób ironiczny, stwierdziło, że nie podoba im się ta wersja Thora, bo on znowu jest głupkiem, nazwijmy to, i większość ludzi się z niego nabija przez większość czasu. I niby tak nie myślę, ale z drugiej strony im dłużej zaczynam nad tym zastanawiać, to dostrzegam, że coś faktycznie w tym jest. Niby przeszedł jakąś tam drogę między Ragnarokiem a tym filmem, a jednak dalej jest zbyt ragnarokowy, dalej tkwi w tym samym miejscu. Tak jakby to, co spotkało go w czasie Infinity War i końca gry. Ja tutaj odmawiam używania tytułu Wojna bez granic, bo uważam, że to jest syfny tytuł. W ogóle nie miało tak naprawdę wpływu na niego jako postać. Jakby on pomimo całej tej traumy dalej pozostał taki sam. A wiemy, że no nie jest tak. No i okej, można to wszystko zrzucić na to, że mamy tutaj nierzetelnego narratora, ale uważam, że z perspektywy storytellingu coś takiego w ogóle nie powinno mieć miejsca. I należy tu podkreślić, że niezależnie od tego, co mówi o bohaterach i ich ścieżkach, i wyborów, jakich dokonują, i sposobów, w jaki się zachowują, to wszyscy są zagrani naprawdę świetnie Chociaż tak naprawdę wszyscy aktorzy odgrywają parodię swoich zwyczajowych postaci. I chociaż można mieć nadzieję, że mieli nieziemski fun w czasie kręcenia tego filmu. I co by tutaj nie mówić, to ja tak na marginesie ponownie zaznaczę, że choć nie podoba mi się to, jak ci bohaterowie zostali ukazani, to rozumiem konwencję, drogę i wybory stylistyczne, tylko się po prostu z nimi nie do końca zgadzam i tyle. No i cóż, zaskoczyła mnie Natalie Portman na plus. Nad kunsztem tej aktorki to nie sposób sobie nie wzdychać mniej lub bardziej ukradkiem. O, ach, Leon zawodowiec, ach, czarny łabędź, ale jakoś do tej pory to w MCU jej nie szło, czy w Star Warsach na ten przykład. Wiem, że Star Warsy są troszeczkę bardziej skomplikowanym problemem, ale cóż. Ogólnie mam do niej jakąś taką rezerwę po tym, jak w jakimś artykule przeczytałam, tudzież w jakimś filmiku zobaczyłam jej wypowiedź, że ona w sumie to nie lubi grać w środowisku do CG, bo ona nie wie, na co ma patrzeć, ona sobie nie umie tego wyobrazić i ona nie wie, co ma zrobić i to potem po prostu widać. Tak widać. Jeez, to co mają po prostu powiedzieć aktorzy, którzy na co dzień grają na przykład w teatrze i muszą grać do sceny, na której nie ma w ogóle żadnych dekoracji. Jak oni to robią, jak oni sobie wyobrażają to wszystko. Po prostu są aktorami, używają swojej wyobraźni? Także ten tekst totalnie mi nie siadł, przez co na myśl o jej powrocie miałam takie seriously? Ale było okej. Było bardzo okej. Jej postać ma jakąś taką nagle naturalną, wewnętrzną charyzmę i myślę, to jest super. Chociaż muszę sobie tutaj narzeknąć znowu. Nie podoba mi się totalnie sposób, w jaki został wprowadzony jej wątek bycia amatorem, bo był zrobiony po łebkach i na dobrą sprawę off-screen. Tutaj znowu wracamy do tego, że Taika sobie nakręcił masę rzeczy, a potem postanowił, że on to jakoś poskleja do kupy. A jeśli ktoś ogląda mój kanał od dłuższego czasu, to doskonale wie, że ja czegoś takiego jak załatwiania rzeczy off-screen bardzo nie lubię i bardzo mocno to piętnuję przy każdej sposobności. Zapraszam na reckę dowolnych, fantastycznych zwierząt. Ale ogólnie Natalie Portman jako postać, jako Jane Foster, no to kupiłam w tym filmie totalnie. Nie wiem, czy jej bic był prawdziwy, czy też dmuchany, ale wyglądał naprawdę szacownie. No i był też Russell Crowe w roli Zeusa z brzuchem typowego polskiego budowlańca na wakacjach i z akcentem jak polski budowlaniec na wakacjach po wypiciu 3 żubrów. Podobno to był taki pastisz z australijskich seriali greckiego akcentu, to jest wszystko bardzo skomplikowane, ale jak dla mnie to mógł być po prostu akcent prosto z piekła. No ale przynajmniej nie śpiewał, więc uznajmy to za progres. Jedyną zaletą jego postaci jest tak naprawdę to, że dzięki niemu możemy zobaczyć w pełni glory i chwały nagi tyłek Chrisa Hemswortha, więc Zawsze coś. No i na koniec zostawiłam sobie to światełko w tunelu, czy też raczej najlepszy mobilny efekt desaturacyjny w tym bardzo kolorowym filmie, czyli Gora Bogobójcę w interpretacji Christiana Bale'a. Bardzo cieszyłam się z tego castingu już od samego początku, a w momencie, kiedy zobaczyłam pierwsze ujęcia Christiana Bale'a w roli Gora, no to już byłam totalnie kupiona, już chciałam się wybierać do kina i pod nim siedzieć do momentu, aż film nie wejdzie na ekrany kin. No i tak, ja wiem, że Bale jako Gorr nie wygląda tak, jak miało to miejsce w komiksach, ale szczerze jest to dla mnie do przyjęcia. Bo tak naprawdę, że przede wszystkim, że oprócz tego, że trzeba byłoby dodać jakieś po prostu twi'lekańskie gadżety, leku, głowoogony, czy jak to się nazywa, to wystarczyłoby mu CGI-owo uwalić nochala. Ale wtedy z miejsca moim zdaniem trafiłby wizualnie między tych wszystkich innych złoli bez nosa. A memy z Voldemortem mogłyby się wtedy robić same. Także cieszę się, że nie chowali twarzy Bale'a za jakąś prostetyką albo nie zmieniali jej przy użyciu efektów komputerowych, bo uważam, że gość, który był i Batmanem, i mechanikiem, i American Psycho, jest w stanie wystarczająco dobrze swoją fizykalnością ograć taką postać, jaką jest Gorr. Śmiało stwierdzam, że Bale kradnie naprawdę każdą scenę i uwielbiałabym film, w którym po pierwsze byłoby go więcej i który tonalnie byłby bardziej dopasowany do postaci Gora. Chociaż może i mój niemąż ma rację. I te momenty, kiedy wjeżdża już wreszcie Gorr, no to są o wiele bardziej efektowne, bo właśnie wysysają na maksa kolor z tego antykolorowego teledysku z przełomu lat 80. i 90. No i tak, Gorr to na pewno nie jest Malekith. Nie jest to też moim zdaniem najlepszy villain całego MCU, ani nawet najlepszy villain z całej czwartej fazy Marvela. Ale było w Gorze z jednej strony coś tak niesamowicie niepokojącego, a z drugiej strony coś takiego, z czym bardzo łatwo było mi się zidentyfikować, bo on nie jest takim złolem dla samego bycia złolem. Oczywiście tutaj wkracza też problem tego całego anturażu, z którym przybywa Gorr raz po raz. Pomimo tego, że konceptualnie wygląda to super, to tak naprawdę niewiele widać. Trochę to jest zrobione po łebkach i po raz kolejny uważam, że po prostu Taika chciał na pewne rzeczy poświęcić czas, a na niektóre nie chciał i na potwory z tego Shadow Realmu już trochę nie starczyło czasu, a moim zdaniem szkoda. Zastanawiałam się też tak w ogóle, czy Bale w momencie, kiedy był na jakimś castingu, tudzież ktoś do niego zadzwonił z propozycją zagrania w MCU, nie pytał, czy i jak ma sobie zmodyfikować swoje ciało do tegoż występu, bo jak wszyscy wiemy, on bez problemu jest w stanie przybrać, tudzież stracić na wadze do roli. No i Może się zastanawiał, czy na potrzeby Gorra na przykład nie potrzeba, żeby wypompował sobie całą melaninę ze skóry, albo też może, czy nie musi spiłować sobie zębów, żeby bardziej przypominał coś, co wylądowało na koncept arcie jego postaci. I wtedy od razu wyobraziłam sobie takiego Jareda Leto. Kurwa, czemu ja tego nie zaproponowałem do Morbiusa? Dobra, bo w tym momencie to ta recka już na surowo zajmuje więcej niż 30 minut. Także podsumowując, Thor: Miłość i Grom to jest film dla mnie nierówny. Na pewno zyska całą masę fanów, którzy bardzo pragnęli kontynuacji stylu z Ragnaroka i to właśnie dostali. Myślę, że ja tak naprawdę ten film będę w stanie docenić nieco bardziej, ale dopiero za jakiś czas. Że to będzie taka sama sytuacja jak z drugimi Strażnikami Galaktyki, na których w kinie naprawdę srogo cringe'owałam. A teraz, kiedy już odkryłam wreszcie tę jakąś taką głębszą warstwę, ten przekaz, który ten film chciał nam <laughs> przekazać, to naprawdę lubię Strażników Galaktyki 2. Także podejrzewam, że dokładnie taki sam los będzie czekał czwartego Thora. A zatem na ten moment Thor: Miłość i Grom dostaje ode mnie ocenę 7 na 10, ale z taką gwiazdką, że jest szansa, że gdzieś tam w przyszłości ta ocena naturalnie poszybuje w górę. Jak go sobie zwyczajnie na spokojnie obejrzę jeszcze z 5 razy i obejrzę z 20 filmików analizujących ten film z różnych stron. A na ten moment, no to myślę, że może śmieszyłby mnie bardziej po jednym piwie. Tylko problem jest taki, że ja po prostu nie piję alkoholu. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem!